Witam Was, moi kochani. Chłopaki jadą całą połać, z tamtej strony sobie układają dachówki. Robią to pierwszy raz, niech się uczą. A ja się biorę za skręcanie tych kawałków tutaj. Podokładam sobie jeszcze te dachówki tutaj z jednej i z drugiej strony, czyli tą stronę i tamtą mamy gotową z docinkami. Zostało nam tylko tamta zewnętrzna połać do ogarnięcia, ale to już tam na spokojnie jak przestawimy rusztowanie. Czyli możemy śmiało zamykać tą stronę na gotowo, bo gąsiory, wszystkie te taśmy sobie mogę zrobić od tej strony też bez problemu. Czyli tu możemy to przymknąć na 100%, oprócz tej dolnej, no bo nie mam, dopiero zamówiłem dzisiaj blachy, będzie mi wyginał na resztę budynku, żeby było przygotowane, rynnę pozakładać i zrobić ten temat, co było do tej pory. Czyli tak to wygląda. No muszą po trochu sobie transportować. Najdłużej schodzi właśnie z tym transportem, bo same układanie dachówki to już jest tam pikuś. Wiadoma sprawa. Nie ma tam jakiejś wielkiej filozofii. I spinamy co drugą, tak jak gadałem, czyli to samo co na tamtych połaciach było. Nic tu się nie zmienia. No i tyle w zasadzie. Dobra, ja biorę się za tą stronę, bo będę musiał myśleć o przymknięciu też tej kalenicy. Jak zamkniemy tą stronę, to zaraz muszę lecieć z tą kalenicą, żeby jak się tu przestawi rusztowanie, żeby po prostu już tutaj nie wracać do tego, a chodzi o to, żeby oni mieli już tutaj przygotowaną następną stronę i też będą mogli, jak zrobię kalenicę, mogą połać, układać na spokojnie i żeby to szło do przodu. Natomiast tą ostatnią warstwę sobie wsadzę potem bez problemu, jak już przykręcę wróblówkę i zrobię obierzenie blacharskie, wtedy będziemy mogli ogarnąć tą ostatnią warstwę. Dobra, lecę ogarniać te końcówki, tylko muszę sobie zejść jeszcze po młotek, bo zapomniałem. No i tak jak mówiłem, uzupełniamy tak, żeby było 3, czyli 3, 3. Tu muszę podokładać po dachówce, żeby to wszystko grało. Dobra, moi kochani, mamy zrobioną tą połać. Trochę sparłem chłopaków, we trzech to poszło błyskawicznie. I teraz tak, teraz dopiero sobie wskoczę na tamtą stronę i będę robił te kawałki tutaj, skręcał do kupy, żeby to nam potem nie objeżdżało gdzieś, nie. Wygodniej będzie po prostu niż podkładać je tu. No i zajmę się od razu skręceniem tej strony, czyli te dwie strony przygotuję. Zostanie wkleić taśmę i zrobić tutaj porządek z blacharką i z wróblówką, wrzucić rynnę i możemy te rusztowanie stąd zabierać. I będzie druga strona gotowa. No i montaż gąsiorów. Przed położeniem tamtej połaci to będziemy musieli zamontować gąsiory, żebyśmy mogli, czyli ta sama sytuacja co tutaj, lecimy w tą stronę, domykamy się i widzicie, kreski się sprawdziły, bo wszystko ładnie pasuje. Zeszło się to tak jak chciałem.
Kreski są po to, to co tłumaczyłem, ułatwia to robienie docinek, jest wygodniej, bezpieczniej, więc dlatego kreskujemy. Nie jest to, tak jak mówię, jakaś tam mega wielka praca, chwila roboty, a temat ogarnięty. No i tu zostanie nam oczywiście wrzucenie tego ostatniego rzędu tych dachówek jeszcze. Także, no ale we trzech to jest robota, powiem wam naprawdę. To idzie błyskawicznie. Zajęło nam to, nie wiem, która była godzina, czy godzinkę czasu zajęło nam ułożenie. O, widzę już jedna do wymiany tam. Trzeba będzie wskoczyć i ją wymienić, bo odpęknięty jest ten brzeg. Zaraz to ogarnę. No zdarza się, to jest dachówka, wiecie, czasem gdzieś tam się ukruszy i po temacie. Nie ma co płakać, takie rzeczy się zdarzają. Dobra, muszę tam wskoczyć, ją wymienić, żeby było wszystko ok. Dobra, zrobię mi tam transport chłopaki i zawiozę ich do... O, coś nie pasuje, to zaraz widać. Ona musi ładnie klepnąć i wtedy jest pewność, że to wszystko jest tak jak należy. Dobra, poproszę ich, żeby mi podali. Darek, daj mi tu jeszcze jedną dachówkę, bo tam muszę wymienić, bo jest pęknięta, wiesz? Dobra, wymieniam to, zawożę chłopaków i biorę się tutaj za tą stronę tego uzupełniania na gotowo, czyli te klamerki trzeba będzie pozapinać z jednej, z drugiej strony, żeby było przygotowane pod taśmę kalenicową i przygotowane pod... Powiem Wam jeszcze jedną rzecz, i przygotowane pod gąsiory. Taśmę kalenicową możecie sobie nawet zacząć stąd jechać, ale nie kleić jej od samego początku, czyli tak, żeby szło wjechać potem z dołu i podłożyć tą, ale nie ma co cudować, pajacować. Można zrobić normalnie na gotowo, uciąć to tak jak ma być, zrobić tą ostateczną krańcową, tego krańcowego gąsiora i jechać do samej góry, żeby to pasowało. Dobra, tu Wam nagram troszeczkę z tego tematu, żeby Wam przypomnieć. Tu robimy troszeczkę innym systemem, czyli owijam to w koło, ten drut jest owinięty w koło i tutaj przykręcam w ten sposób, żeby to trzymanie jak najbardziej tutaj poprawić. Tam było to nie za ciekawie, ale poradziłem sobie podczas klejenia tej taśmy. Natomiast tutaj już staram się to robić i nie dokręcam tych śrub, tylko owijam. W razie jak trzeba będzie coś pociągnąć, to można sobie na tym drucie o, w ten sposób poregulować i już jest gitara. On po prostu tutaj popuści i będzie wtedy elegancko. Dobra, czekaj, ja sobie tam wyskoczę, wiesz? Macie okazję przy okazji zobaczyć wymianę dachówki. Tu mamy ubity ten róg, więc trzeba w tym miejscu zadźwignąć.
Odłożę sobie na razie. No dwie osoby tu są niezbędne, bo ja tutaj stoję na tej dachówce, widzicie, a stanie na dachówce, no to już nie jest, no idzie ustać, jak ma się dobrej jakości buty, ale no jest to słabo, powiem wam. Jakbyśmy mieli robić docinki, to dopiero by była lipa. No i teraz wkładając, też trzeba chwycić tu w tym rogu, mocno do góry podnieść, zapiąć, podoklepywać, żeby wszystko grało i gotowe. Dachówka wymieniona, chwila roboty, no ale tak jak mówię, no takie rzeczy się zdarzają, więc nie ma się co tam nerwować, że gdzieś tam dachówka pękła, idzie to jak najbardziej ogarnąć. Tutaj troszeczkę zmieniłem strategię, powiem wam, do wkręcania tych wszystkich blaszek, czyli obijam to w koło pod spodem, nieraz od góry, zależy jak tam bardziej mi pasuje. Tutaj na przykład przykładam sobie w ten sposób i dociągam. No i tu wkręcę śrubkę w tym miejscu, żeby to było przykręcone, czyli tu i dociągam, tu sobie ustawiam, żeby tu było równo, trzeba zwracać uwagę i zakręcam to i tak zostawiam. Już tych śrubek nie dokręcam, bo tak jak mówię, jak przyjdzie teraz ta taśma, zobaczcie, to już jest dużo sztywniejsze niż tamta strona, więc myślę, że troszeczkę lepszy sposób. Pewne rzeczy wychodzą w praniu, także wiadoma sprawa, jak się coś robi, to no i to tutaj następny, jeszcze ten jeden wam pokażę, czyli wbijam. Warto sobie troszeczkę ścisnąć przed zaaplikowaniem tego uchwytu i delikatnie młoteczkiem, żeby to fajnie siedziało. I możemy teraz tutaj podłożyć. No ta najprawdopodobniej pójdzie od wewnątrz, znaczy tak, od wewnątrz, czyli w tą stronę tu, żeby to zawiązać. O, i przełożyć przez tą, mogę nawet do tej przyczepić śruby i niech se tam wisi. I to już zostanie w ten sposób. Tu fajnie to dochodzi. Troszkę lepszy sposób niż to, co robiłem tam, więc możecie sobie spróbować, jak będziecie robić kiedyś dachówkę u siebie. O, i tutaj tak samo przykładam. Tu musimy robić w ten sposób, nie możemy robić tak, żeby był uskok, ani żeby dachówka była poniżej, no bo będzie to no po prostu źle. No i możemy zaaplikować, myślę, w tym miejscu uchwycik, albo u góry tutaj można dać, żeby go przyciągnąć. To już gdzie tam lepiej pasuje. Patrzeć tylko, żeby nie było tych przeżłobień, albo nawet tu możemy dać. Spróbujemy w tym miejscu, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jakbyśmy go teraz dali.
W tym miejscu. Zobaczymy, może będzie dobrze. Też trzyma, więc jak najbardziej możemy to zrobić w ten sposób. Czyli tu, no i tu już lepiej pasuje mi pod spodem. O, pociągnę. Trzyma, trzyma. I mogę nawet tu z tej strony dać śrubkę, żeby to było przykręcone. Tu sprawdzam, kontroluję i skręcam i tak zostawiam. Już tych śrubek nie dokręcam, to co mówię. Jak przyjdzie kalenicówka tutaj, to zespoi, że to nie ruszy w życiu. Dobra, jeszcze zostało mi trochę do zrobienia. Zobaczę, co będę robił. No będę chciał się może zająć tą kalenicą, żeby to zamknąć ten temat tutaj górę. Powbijać te dwa uchwyty jeszcze, co tu mam do wbicia. No i w zasadzie chyba tyle, co uda mi się zrobić. 16 godzina. No zobaczymy, chyba że coś jeszcze z taśmą polecę, ale tak jak mówię, polecimy od góry, zostawiając na podkład. Nie będziemy odklejać do końca. No, będziemy widzieć. Na razie pracuję jeszcze, także coś podziałamy. Tak, mam zrobione te docinki. Powiem wam, kurczę, dłużej, dłużej schodzi te docinanie tych całych pierdół, te montowanie niż układanie dachówki. Same układanie to już jest, leci to szybciutko z górki, ale tu trzeba tego czasu <laughs> poświęcić 3 razy tyle, co do układania połaci. Konie jeżdżą. Fajny widok, powiem wam, tutaj z tego dachu w koło, jak się popatrzy. Cisza, spokój. Także dobra, ja się biorę za tą kalenicę. Idę po piłę, uchwyty przyniosę i wklepniemy sobie tutaj ten temat, zamknę dłuższe wkręty, żeby to poskręcać do kupy. No i tyle w zasadzie. No musimy to i tak zrobić, i tak zrobić, żeby szło tą naszą taśmą już na gotowo to tam oblecieć, żeby to grało. Znaczy się w sensie na gotowo te boki, żeby jak się tu dojeżdża, żeby to już ogacić tak jak ma być. Dobra, lecę po narzędzia, muszę wymiankę zrobić i zaraz wracam. Mamy tu zrobioną tą rynnę, wstawioną. To samo co z tamtej strony, różnica jest tylko taka, że mamy jedną czwórkę, dwie trójki i tam na końcu też czwórka zamontowana. Inaczej tutaj nie szło zrobić, bo jakbyśmy dali trzy czwórki, trzy odcinki 4-metrowe, to i tak byśmy musieli na końcu docinać, więc w ten sposób żem to rozwiązał. Z dwóch trójek jest zrobione. No i tutaj to, co robiliśmy na tamtej stronie, trzeba zrobić te uszczelnienie. No trzeba, nie trzeba, no ja to robię, bo tak jak wam mówiłem, jestem spokojniejszy, że Nie będzie to gdzieś tam nam przeciekać w przyszłości, a złączki lubią cieknąć, więc zostawmy to tak jak jest, czyli tutaj można palcem w rękawiczce oczywiście, bo to taki produkt. O, i mamy zakitowane, zalepione i tak to zostawiam. Następną robię i następną tam mam zrobioną na rogu. Teraz tak, no musieliśmy podstawić rusztowanie, zakończyć ten temat tu z wróblówką i dać blachę. No i teraz już mam, tylko będę podnosił tutaj, jedziemy z blacharką i wróblówkę montuję. Pisaliście mi tam, że źle robię tą wróblówkę, że powinna być w ten sposób zrobiona. Nie widzę różnicy naprawdę. Powiem wam szczerze, moi kochani, nie widzę różnicy. Żeby tutaj weszedł jakiś ptak, to zobaczcie, to jest tutaj tak sztywne. By musiał mieć chyba stalowy dziób, żeby tam wleźć. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, bardziej mi zależy na tej wentylacji niż na tym, czy tam wejdzie wróbel, czy nie wejdzie. Wróbel szkody wam nie narobi żadnej. Nie dajcie się zwariować, więc ja będę montował dalej w ten sam sposób, jak montowałem i tyle. Czy ja to dam tak, czy może i tak ma być przepisowo, ale że to po prostu on tam nie wlezie. No albo dam mu naprzemiennie, czyli jedną zrobię w tą stronę, a drugą w tą, że tu se wejdzie, a tu wyjdzie. O, tak zrobimy i będzie podzielone. Każdy będzie zadowolony. I ja, i wy, i wróbel. No, jest to jakiś plan. Nie no, oczywiście żartuję, jadę w tą stronę, tak jak jechałem, nic nie będę zmieniał, bo wiem, że żeby tam wlazł jakiś ptaszysko, zobaczcie jak to tutaj jest, no może gdzieś tam się przyciśnie, no ale no nie dajcie się zwariować, że tam coś wlezie, jakiś ptak. On bardziej będzie szukał gniazda gdzieś tu w podbitce, a nie na dachu. Tam ma dziurska przecież takie między kalenicą, między tymi gąsiorami a dachówką, że myślę, że jest na tyle inteligentny, że sobie tam znajdzie miejsce. Wróble nie przeszkadzają mi w niczym. Jedyne co, to napaskudzi wam i tyle. Bardziej bym się obawiał jakichś szerszeni, o, w tym kierunku zabezpieczać, żeby nie nawłaziły, bo to jest problematyczne. Natomiast wróbel jak wróbel. Poleci, kupkę zrobi i tyle. A tam, że sobie gniazdko zrobi, to niech se tam robi. Dobra, jadę z tymi zaklejaniami. Oklejam, znaczy obijam blacharkę i układam dachówkę i tą połać będziemy mieć już też zakończoną. Zostaje nam do zrobienia tamta strona. Zobaczę, ile dzisiaj mi uda się zrobić jeszcze, bo chłopaków zawiozłem. Trochę ten film będzie taki łatany, bo z kilku dni. Dzisiaj jeszcze byliśmy na przygotować tam sufit pod Stelaż na poddaszu, na tej rozbudowie, tam będziemy robić całe wykończenie tego wszystkiego, więc też tam będziemy nagrywać, relacjonować to wszystko na bieżąco. Dzisiaj byliśmy tylko, żeby tam te grzybki ponakręcać, no parę esów i powiercić pod M-System. Także tak to wygląda. No, chłopaków zawiozłem, rozstawili mi jeszcze tam rusztowanie na tamtej ścianie, żebym mógł sobie dokończyć tą obróbkę blacharską, dołożyć dachówki tutaj. No i ewentualnie ponakręcam tu haki z tej strony i też będzie tyle w temacie, bo już jest pół do czwartej, więc długo też tutaj nie porobię. Dobra, jadę dalej z robotą. Dobra, tą połać mamy zamkniętą, można powiedzieć, na gotowo. Oprócz tych docinek tutaj, które zostały i tego gąsiora. I tu zrobiłem haki, pomontowane już są, czyli jutro skupiamy się na pewno na temacie docinka, tutaj zamknąć ten temat i jedziemy z dachówką. Oczywiście chłopaki zaraz będą lecieć, zostawiać mi ten pierwszy rząd tutaj na gotowo. Będą mogli zamykać, tylko tak jak mówię, będę musiał wrzucić tutaj te gąsiory, żeby mogli po prostu to przymknąć i będą zamykać dachówkę. Ja za nimi zaraz z blacharką, pierwsza rynna, potem blacharka, wróblówka i ostatni rząd będę też zamykał. Myślę, że spokojnie jutro to przymkniemy, zostanie nam tamta połać i z tamtej połaci zrobimy ten skos, tamten skos, który jest na zewnątrz i kalenicę. To już sobie zrobimy, jak będziemy mieć docinki zrobione z jednej i z drugiej strony i wtedy sobie to ogarniemy. Mam załatwione też te trójniki na górę. Udało się to dograć. Gąsiory dowożę sobie tak na bieżąco. Tutaj mamy już część wrzuconą. <coughs> Jutro rano zajadę, zaś wezmę jakąś część, żeby mi starczyło dokończyć ten temat pod samą górę, tak jak mamy tam zrobione, i żeby mi starczyło na tamte dwie strony. No w zasadzie na całość muszę dowieźć, ale tak jak mówię, wszystkiego naraz do auta nie biorę, przywożę sobie to po parę sztuk, żeby nie rozpieprzyć tego gdzieś tam po drodze. Także tak to wygląda, moi drodzy. No i co, w zasadzie z tego dachu, co tam jeszcze będzie do pokazania, na pewno kalenica, czyli zamknięcie tej góry, bo to też trzeba będzie ogarnąć, więc to wam będę chciał przedstawić tam jak najdokładniej, żebyście widzieli, jak sobie przymknąć właśnie tą górę, jak podocinać te rogowe, znaczy te schodzące się gąsiory. To wszystko tam do tego dojdziemy, także tak to będzie wyglądać. Takie rzeczy jak to mogę sobie tu zostawić. Tutaj jest naprawdę spokojna okolica, nic się nie dzieje. Mamy tutaj nieraz zostawione pewne rzeczy i nic się nie straci. Także na spokojnie, nie ma problemu, żeby się obawiać, że ktoś coś ukradnie. Dobra, zawijam się. Także tyle z mojej strony na dzisiaj. Moi drodzy, miejcie się, do następnego.